Cześć, z tej strony Maciek Szcześniewski, witam Was serdecznie z sali bokserskiej imienia Stefana i Krzysztofa Skałki na hali Hutnika. Jesteśmy świeżo po zakończonym seminarium dla sekcji bokserskiej Hutnika, które prowadził jeden z najlepszych bokserów polskich dwudziestego pierwszego wieku, Mariusz Wach.
Witam serdecznie.
Mariusz, przede wszystkim na gorąco, jakie uczucia po seminarium, jakie wrażenia?
Na pewno bardzo, na pewno miło mi to zaskoczyło bardzo dużo ludzi, ponad trzydzieści osób, e, więc jak na takie warunki, e, warunki tutaj nowohuckie, e, tych sekcji jest parę w Nowej Hucie, ale tutaj naprawdę przychodzi e, bardzo dużo ludzi, bo jestem na taki, na stricte seminarium to jest po raz pierwszy, ale parę razy byłem na treningu, też było e, mnóstwo dzieciaków, młodzieży, e, dziewczyn e, uczestniczyło w tych treningach, więc, więc ro, ro, robi postęp.
Mhm. A jak to wyglądało y, samo, samo seminarium? Bo seminarium to bardziej e, teoria z założenia, natomiast tutaj widzę, że jeszcze ten pot się unosi, czuć, że tutaj było dużo praktyki jednak.
No tak. Wiadomo, że, że teorii też tam w tym musi być, czy muszę opowiadać o, o tych ciosach, jak, jak się skręcić, jak zadawać tych ciosów, ale mi bardziej chodzi właśnie o taką e, praktykę, tak, żeby w praktyce, nie w teorii, tylko w, w praktyce im pokazać, zademonstrować. E, oni na własnym skórze muszą się przekonać, że, że się muszą skręcić, muszą się obrócić tą, tą głowę, muszą podnieść rękę do bloku, bo jak nie podniosą, to po prostu dostaną cios na, na, na czoło. Więc e, teoria jak najbardziej jest e, potrzebna, ale ja się koncentruję bardziej na, na praktyce.
Mhm. A jesteś zadowolony z tego, jak aktywni byli tutaj e, uczestnicy?
Na takie seminarium przychodzą tylko i wyłącznie osoby, które chcą się coś dowiedzieć, coś podpytać. To nie jest, oni za to płacą, oni, wiadomo, jakby to, to, jakby ktoś to zrobił za darmo, to, to dużo ludzi, dużo osób jest takich, co ich to by nie interesowało, ale tutaj przychodzą osoby, e, które płacą za to i które chcą, tak naprawdę chcą się coś nauczyć e, i dowiedzieć, tak? Więc, więc nie mam problemu z dyscypliną, e, krzyknę, że, że, że przerywamy, coś im chcę przekazać, jest cisza. Bo na, na, na różnych treningach, e, gdzie to jest takie dobrowolne, to różnie bywa, tak, nieraz, nieraz. Ja wolę przyjść właśnie, gdzie jest czterdzieści trzydzieści osób i te osoby chcą się coś dowiedzieć, bo jest mniej kłopotów z osób, jakbym miał na przykład dziesięć osób, które nie, nie chciałoby się nic dowiedzieć.
Mhm. Mhm.
Sekcja bokserska Hutnika ostatnio rośnie w siłę, bardzo prężnie się rozwija. Jak oceniasz w ogóle z zewnątrz? Może się jakoś przyglądasz, jak to wszystko tutaj hula, jak to funkcjonuje? To jest jakby pierwsza część pytania, a druga to o bazę chciałem Cię zapytać, bo Ty walczyłeś w największych halach i na najlepszych salach treningowych na świecie. Jak tutaj wygląda to Twoim zdaniem?
E, zacznijmy od początku. Ja z, z Tomkiem Stolarzem, e, ja tak naprawdę zaczynałem z nim przygodę bokserską na, na Hutniku, tak? Akurat nie w tej hali, e, gdzie indziej pod okiem e, Stefana Skałki, <clears throat> e, więc, więc e, to było z dwadzieścia pięć lat temu już tak naprawdę. E, warunki, tak jak były dwadzieścia pięć lat temu, e, tak są teraz bardzo podobne, tak? Więc się dużo, dużo od tamtych czasów nie zmieniło. Wi-, wiadomo, te warunki się zmieniły, ale parkiet ten, ten sam jest, e, wystrój tej sali tak, taki sam, tak? Sama baza, e, tak jak wspomniałeś, e, jeździłem po całym świecie, trenowałem w różnych gymach i, i, i ten gym, ta sala jest naprawdę, e, nie ma co tutaj wybrzydzać, tak? Jest naprawdę, trenowałem w o wiele gorszych warunkach.
Mhm.
E, osoby, które chcą się coś dowiedzieć, chcą, chcą potrenować, chcą coś osiągnąć, e, w takich warunkach, e, zrobią wszystko, tak. Do boksu naprawdę nie, nie trzeba dużo, dużo rzeczy, tak. Wystarczy worek, ring, charakter, to wszystko tutaj jest, więc, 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 więc tylko trening, trening, trening.
I charakter. A chciałem zapytać o Ciebie, jak to u Ciebie wygląda, czym się teraz obecnie zajmujesz i jakie masz plany na najbliższy czas?
Kurczę, wiadomo, no teraz miałem taki, tą przegraną ostatnią walkę, e, gdzieś tam podleczyłem się trochę, e, walczę z, z, tak samo z inną chorobą. E, parę dni temu, z cztery dni temu skończyłem tak samo taki obóz seminarium, e, z podopiecznymi. Byłem na Teneryfie, e, było z piętnaście dwadzieścia osób, e, więc, więc tygodniowy taki obóz z nimi zrobiłem. Jeszcze chcę walczyć, tak? Wiadomo, że, że teraz jeszcze się muszę leczyć, ale po nowym roku, e, wracam na sto procent do treningów i w środku, w środku przyszłego roku, e, zobaczycie mnie w jakiejś walce.
No to super. Jeszcze takie <laughs> pytanie ode mnie jedno, bo zawsze mnie to, cie-, zawsze mnie to ciekawiło. Jak to, jakie to jest uczucie, co człowiek czuje i co człowiek myśli, jak wychodzi do ringu w Hamburgu z Wołodymirem Klicz-, Kliczko?
Wiadomo, to też wspominałem tutaj chłopakom i dziewczynom na tym, na, na tej sali. To było ponad dziesięć lat temu, to było w listopadzie, czyli dzie-, dwanaście, trzynaście miesięcy temu.
Mhm.
E, <clears throat> mistrzowskich walk się nie odmawia. E, na tamten czas, e, wyjechałem do Stanów, e, stoczyłem, e, trzy, trzy walki, e, pokonałem McBride'a, e, Tyfieldsa i wtedy dostałem szansę o Mistrzostwa Świata. Takich walk się nie odmawia. E, zawalczyłem, pokazałem charakter, Wiadomo, tak jak w każdej walce chciałem wygrać, niestety się nie udało, ale e, myślę z, z upływem tego, tych, tych lat, co minęły, teraz zupełnie inaczej bym się zaprezentował, tak? Mam, mam, mam o wiele większe doświadczenie w tym ringu, e, ale tak jak, tak jak powiedziałem wcześniej, no, na tamten czas e, była propozycja walki o, o Mistrzostwo Świata. E, Kliczko w tamtych czasach był najlepszy, tak? Nie, nie, nie byli, dwóch braci było nie, pokonani, ale byli naprawdę niebezpieczni, pokonywali nie takie osoby przed czasem, tak? Więc, więc ja z tego jestem zadowolony i dumny.
No to super. W ogóle dzisiaj trzeba powiedzieć to, że tak powiem, <laughs> szerszej publiczności. Mariusz Wach dzisiaj obchodzi czterdzieste trzecie urodziny. Mariusz, przede wszystkim tutaj z mojej strony najlepsze życzenia zdrowia. To jest chyba najważniejsze w życiu.
Tak.
Zdrowie, także tego Ci życzę i realizacji marzeń wszelkich jeszcze na przyszłość, jeśli jakieś masz.
Wiel, wielkie, wielkie dzięki, ale tak jak już, już wiadomo, że to już może tak gadam za każdym razem. E, jeszcze chciałbym parę lat poboksować, jeszcze chciałbym do tej, tak jak kiedyś tam powiedziałem i to dalej podtrzymuję, że w wieku pięćdziesięciu lat chciałbym ostatnią walkę stoczyć, tak? Wiadomo, że to będzie pewnie jakaś przerwa, ale w wieku pięćdziesięciu lat zrobię jakąś pożegnalną walkę.
Mhm.
Może, na, może i nawet i na Hutniku.
O, super by było. Tego Ci, tego Ci...
Teraz, teraz tak akurat wpadłem na, na ten pomysł, a czemu nie?
Aha. Tak wrócić do korzeni, nie?
A czemu nie?
No pewnie, że tak.
Tutaj zaczynałem, tutaj, tutaj się wychowałem, na tej sali tak samo trenowałem, więc, więc warunki są, tak jak wspomniałem, warunki są, kibice by dopisaliby.
Pewnie. Warunki są. Pewnie.
Tak zrobimy.
Tego Ci życzę. I nam wszystkim.
Dziękuję.
Dzięki również Wam. Moim gościem dzisiaj był Mariusz Wach.